Jak zalogować się do panelu użytkownika Popside i edytować dane na koncie? Przechodzimy na stronę logowania. Najpierw otwieramy przeglądarkę i wchodzimy na stronę główną Popside. W prawym górnym rogu mamy dwa przyciski: Zaloguj się i zarejestruj się. Klikamy Zaloguj się, żeby przejść do formularza logowania. Teraz widzimy ekran logowania. Mamy dwa pola do uzupełnienia. W pierwszym wpisujemy adres mail podany podczas rejestracji, w drugim wpisujemy hasło. Jeśli mamy zapisane dane w menedżerze haseł, przeglądarka może zaproponować nam automatyczne uzupełnienie. Po wpisaniu danych klikamy Zaloguj się i przechodzimy do swojego konta. Do ustawień konta możemy przejść, klikając w lewym górnym rogu w ustawienia konta. Tutaj mamy takie zakładki jak dane konta, hasło, raport oraz zaproszenia do zespołu. W danych konta możemy zmienić podstawowe informacje. W hasłach mamy możliwość zmiany hasła, w raportach ustawiamy wysyłkę raportów poprzez maila. W zaproszeniach mamy listę zaproszeń do współpracy. Aby edytować dane konta, przechodzimy do zakładki Dane konta, w której możemy zmienić kilka rzeczy. Swoje imię edytujemy, jeśli mamy taką potrzebę. Numer telefonu możemy podać firmowy numer. Język wybieramy język interfejsu polski bądź angielski oraz wybieramy strefę czasową. Na dole znajduje się adres mail, ale nie można go edytować. Jeżeli chcemy zapisać zmianę, klikamy Zapisz zmiany. Jeśli chcemy zmienić hasło, przechodzimy do zakładki hasła. Widzimy trzy pola. Obecne hasło wpisujemy aktualne hasło, nowe hasło wpisujemy nowe hasło i powtórz hasło, ponownie wpisujemy nowe hasło dla potwierdzenia. Klikamy zmień hasło, natomiast jeżeli nie pamiętamy obecnego hasła, możemy skorzystać z opcji nie pamiętasz obecnego hasła, wtedy wpisujemy swój adres mailowy, a Popside wyśle link na maila do zmiany hasła. Następna zakładka to ustawienia raportów mailowych. Mamy tutaj dostępne trzy opcje, gdzie możemy włączyć lub wyłączyć powiadomienia mailowe. Raport dzienny to są codzienne podsumowania. Raport tygodniowy to jest podsumowanie raz w tygodniu oraz raport miesięczny, podsumowanie na koniec miesiąca. Jeśli chcemy zrezygnować z raportów, klikamy przełącznik przy danej opcji, aby wyłączyć wysyłkę. Dalej mamy zaproszenia do zespołu, jest ostatnia zakładka. Tutaj znajdziemy zaproszenia do współpracy w innych zespołach. Jeśli dostaniemy zaproszenie, pojawi się ono na tej liście. Możemy je zaakceptować bądź odrzucić. To wszystko tutaj mamy w pełni skonfigurowane konto i możemy korzystać z panelu Popside.